Dzisiaj zajmiemy się tajemnicą światełka w lodówce. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd się wziął ten absurdalny mit, że jakoby po zamknięciu lodówki światełko w niej dalej się świeci. No bo po co? Dlaczego? Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. I już na pewno powstały dziesiątki filmików na YouTubie, w których jest to oczywiście wyjaśniane, potwierdzane, zaprzeczane. Ale dzisiaj ja dołożę swoje trzy grosze. Oto pierwsza z dwóch testowych lodówek. Sprawdźmy ją. To jest druga. Okej. Jak zauważycie, w tej drugiej światełko gaśnie nawet jeszcze chwilę przed zamknięciem. Widzicie? Jeszcze nie jest zamknięta, już gaśnie. This is a fucking magic. A więc wszystko jasne. Światełko w lodówce gaśnie po zamknięciu lodówki. Dlaczego tak się dzieje? No bo funkcja światełka jest prosta. Ma nam zapewniać oświetlenie, kiedy przeglądamy lodówkę, podczas kiedy lodówkę zamykamy, już nie jest potrzebne. I dlatego gaśnie. I to by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy. Polecam inne moje filmy. Na razie, cześć.